Hej dzieciaki, czas na kąty. Ekstra temat, super zagadnienie i bardzo przydatne i hmm, jakby Wam to powiedzieć, wlecze się do końca matematyki, jak ułamki. Także kąty macie umieć, bo kąty są bardzo porządne. Do dzieła. Ogólnie, gdyby chcieć sobie mm, porozmawiać na temat słowa kąt i definicji, to warto wiedzieć, że kąt jest to, i ja Wam tutaj to napiszę, jest to część płaszczyzny, płaszczyzny, czyli na przykład naszej kartki, albo ciasta do pizzy, albo stołu, albo różnych innych rzeczy, ograniczona półprostymi o wspólnym początku wraz z tymi półprostymi. Już Wam wszystko tłumaczę. Wraz z tymi półprostymi. Do dzieła. Zobaczcie. Jakby sobie mm, zaznaczyć płaszczyznę jako, albo dobra, nie będę Wam zaznaczać płaszczyzny. Nasza kartka to jest płaszczyzna, czyli po prostu kartka, deska, ciasto od pizzy, sernik, cokolwiek. Płaszczyzna, byle była jakaś powierzchnia. I teraz zobaczcie, tu jest napisane półproste o wspólnym początku. Więc robię sobie półprostą jedną i półprostą drugą. I zobaczcie, jest to część płaszczyzny ograniczona o, y, półprostymi o wspólnym początku wraz z tymi y, półprostymi. Część płaszczyzny może być część płaszczyzny z tej strony. Uwaga, i teraz to się będzie działo. A może być część płaszczyzny z tej strony. I jedno i drugie to jest kąt. Zobaczcie, jak to genialnie widać na przykładzie pizzy. Pizza to jest jednak, powiem Wam, mam wrażenie, że nic tak w matematyce nie przydaje się jak ta pizza. Zobaczcie, jakbym sobie zrobiła kółko, przynajmniej takie o, no i powiedzmy, że ktoś tu jest głodomorem i wyżarł po prostu tyle. Hmm, czekajcie, muszę to narysować tak w miarę, żeby... To jest ten nasz kawałek, tak? O, brakujący. To spójrzcie. To salami Jeszcze coś zielonego rzucimy na tą pizzę, co? Na przykład rukolę. Co jeszcze chcecie? Kukurydzę? Może być kukurydza. Mm, albo może coś, oliwki? Oliwki. Zróbmy oliwki. Będzie bardziej widać te oliwki. Lubicie oliwki? A jaki kształt mają oliwki? <laughs> Policzcie powierzchnię oliwek. Dobra, koniec. Zobaczcie, dzieciaki. Z tej strony jest kąt i to jest ten kąt, który na naszym rysunku był niebieski. No a ten, co już się rzucił na ten kawałek pizzy, który sobie odkroił, ma kąt z tej strony. Widzicie to? I to jest ten kąt. Dlatego mówi się, że kąt jest to każda z dwóch części płaszczyzny, albo po prostu każda część płaszczyzny, prawda? Która jest ograniczona półprostymi o wspólnym początku wraz z tymi półprostymi. Półproste o wspólnym początku tworzą dzióbek tak zwany i ten dzióbek to jest kąt. Tylko nie mówcie, że w matematyce, że kąt to dzióbek, bo wtedy nauczyciele mogą dostać zawału. Tak nie mówimy. Po prostu jest to część płaszczyzny ograniczona półprostymi o wspólnym początku. I to macie zapamiętać. I teraz zobaczcie. Pokażę Wam <clears throat> dwa rodzaje kątów, które już wynikają z tego rysunku. Ta pizza, która została, to jest kąt, tworzy kąt. Mówimy o tym o kącie. Wiecie co, ja go na różowo zaznaczę, żeby nikt nie miał wątpliwości, o czym my rozmawiamy, bo jak jest w kolorze oliwek, to, to nikt może nawet nie zauważy, że my tu jakiś kąt zaznaczyliśmy. Czyli zobaczcie, o taki kąt. Tu jest jedno, widzicie, a tu jest drugie. Dobra. I oto. Z tej strony kąt. Nazywa się kątem. Hmm, może tak zróbmy. Wklęsły. Jeszcze do tego wrócimy. Natomiast kąt, który <clears throat> zaznaczyłam na czerwono, zobaczcie tutaj, widzicie o ten kąt? To jest kąt wypukły. Jeszcze pokoloruję to na różowo, żebyśmy widzieli, że to jest to samo. Dobra? O tak, zobaczcie. To jest kąt wklęsły, a czerwony kawałek Czerwony chciałam, a nie różowy. Ludzie, co to się dzieje? Zobaczcie. Tu jest kąt wypukły. Ym, bardzo sprawdziła mi się, wiecie, jaka rzecz, jeśli chodzi o zrozumienie tych kątów. Jak sama nazwa wskazuje, kąt wypukły to ten kąt, o który się można walnąć. Czyli zobaczcie, brzeg stołu, jak idziecie nieraz się gdzieś tam człowiek zagapi, walnie się, może się walnąć. Czyli jest to kąt wypukły. Um, noga od y, łóżka wystaje, takie coś, można się w to walnąć małym palcem u nogi, bardzo boli, kąt wypukły. Brzeg pilota od kamery, którą nagrywam, zobaczcie, jakby był ostry i bym tak mocno walnęła w rękę, to by mnie bolało, więc jest to kąt wypukły. A teraz wyobraźcie sobie, że biorę telefon i sklejam z pilotem, pokażę Wam coś. No i zobaczcie, tutaj mi się tworzy kąt. Czy o ten kąt można się walnąć? Nie można. Czyli jest to kąt wklęsły. Albo wyobraźcie sobie, że już skoro jesteśmy przy tej pizzy, że yy, nie chcecie, żeby ktoś Wam zeżarł tą pizzę, więc włożyliście ten, ten duży kawałek, ten co już ktoś go wyciął trochę, do takiego blaszanego pudełka. I teraz w tym miejscu, gdzie ten mm, dzióbek jest wycięty z tego brakującego kawałka, można się tam walnąć? No nie można, bo jak coś jest o takie, o słuchajcie, zobaczcie o tutaj, o, z tej strony, no to się w to po prostu nie można uderzyć, czyli jest wklęsły. To jest definicja po chłopsku, a na pewno nie matematyczna, ponieważ zaraz będziemy mówić o miarach kątów, to zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na miarach kątów. Natomiast jeśli chodzi o samo rozróżnianie, to po prostu sobie zapamiętajcie, że kąt wypukły to jest taki kąt, który się po prostu, jak gdzieś on jest, wyobraźcie sobie, że jest na przykład z drewna coś, albo ten kąt, albo z jakiejś blachy i pomyślcie, czy się w to możecie walnąć, czy jakbyście gdzieś tam dotknęli tego, to czy by bolało, czy by nie bolało. Bo w kącie wypukłym, który wystaje, to boli, jak się nieraz człowiek gdzieś zagapi, się uderzy, a kąt wklęsły najczęściej jest tak wklęsły, że nawet się człowiek w niego nie może walnąć. Tak to wygląda. A teraz matematyka, taka bardziej profesjonalna. Zobaczcie. Skoro mówimy o dwóch półprostych, które tworzą nam kąt, a może zmienię kolor, bo już mam dosyć tego czerwonego, to warto, żebyście sobie zapamiętali. Wspólny początek, jedna półprosta i na tym jest druga półprosta. Czyli tak jakby nasz kąt jest jeszcze nieotwarty. Nazywa się kątem zerowym.
I on ma miarę, jak sama nazwa wskazuje, zero stopni. Teraz jak sobie zrobimy kąt, który ma miarę, troszeczkę się rozchylają nasze półproste, czyli ramiona kąta tak naprawdę. Właśnie. Ramię kąta to jest o, tak? Czyli zobaczcie, były tak, no i nagle jedno się łaskawie podnosi trochę. I teraz kąty oznaczamy sobie greckimi literkami. Wrzućmy tutaj literkę grecką alfa. Jeżeli będziecie mieli kąt, który jest większy od zera stopni, a mniejszy niż dziewięćdziesiąt, czyli nasza alfa jest po środku i alfa jest większa od zera, mniejsza od... Oj, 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 przepraszam, większa od zera, a no dobrze, mniejsza od dziewięćdziesięciu, dobrze, dobrze, dobrze. To ten kąt nazywa się kątem ostry. Kąt ostry. Jeżeli nasza wskazówka, czyli jedna półprosta, tak jak leżała, tak leży. Słuchajcie, jedną będę rysować bez zmian, a druga już jest pionowo i tworzy nam się piękna drukowana literka L, to ten kąt ma dziewięćdziesiąt stopni. I to jest kąt prosty. I teraz zobaczcie, jakbym, czyli już jesteśmy, tak, był zerowy, jakiś tam ostry, on może być ostry tak, ostry tak, ostry tak, do momentu, osiem, o tak, jak już ma tyle stopni, czyli dziewięćdziesiąt, to już jest kąt prosty, tak? Czyli osiemdziesiąt dziewięć to jeszcze jest ostry. I teraz możemy to jeszcze bardziej odchylić. Już moje ręce to tak średnio, stara jestem, więc coraz gorzej mi te kąty wychodzą, no ale niech tam. Czyli jak odchylę naszą wskazówkę jeszcze bardziej, czyli zobaczcie, zrobię sobie tutaj takie coś, o, a to zrobię tak, to już mam kąt i tu, yy, przepraszam, i tu jest nasza alfa. To tak, było więcej niż dziewięćdziesiąt, ale mniej niż sto osiemdziesiąt stopni. Czyli to mogę rozchylić, słuchajcie, tak, na przykład, a mogę jeszcze bardziej, a mogę prawie tak, nie? Wtedy mam kąt. Nazywa się ten kąt rozwarty. No i jeszcze y, dalej co się dzieje. Zobaczcie, gdybym ja sobie zrobiła w taki sposób to, że to ramię, które było na linii, jest na linii, a to ramię drugie bym wzięła tak. Czyli już bym miała takie całkiem, nie? To taki kąt nazywa się kątem, to jest bardzo ważna sprawa, słuchajcie, ma sto osiemdziesiąt stopni, nazywa się kątem kąt pół pełny. Czyli takie, taki trochę zachód słońca albo wschód. Widzicie? Takie o, taki horyzont i takie słoneczko. To jest kąt półpełny. I teraz yy, zobaczcie, co się dzieje dalej. Ja tą wskazówkę jedną mogę jeszcze dalej odchylić. Czyli tak, ta niech se grzecznie tutaj stoi, tak jak była, a tą i jeszcze niżej weźmy. Czekajcie, może wezmę ją jeszcze niżej, żeby było łatwiej widać. O. No i zobaczcie, czyli już przeszło stąd, o, mm, przeszło stąd, jest ostry, prosty, półpełny i jeszcze dalej zajechaliśmy, widzicie? Dotąd był ostry, dotąd był półpełny, a my jesteśmy jeszcze niżej, widzicie? To ten kąt nazywa się kątem wklęsłym. Zły. Kąt wklęsły, zobaczcie. Tu jest pustka, nie ma nic. Więc jak nie ma nic, to nic nie narysuję. A tu jest powierzchnia naszego kąta, widzicie? Dlatego jest wklęsły. I ostatni kąt. Aha, i o kącie wklęsłym warto, żebyście sobie zapamiętali, jak tutaj wpiszemy alfa, że kąt wklęsły jest wtedy, gdy jego miara jest większa niż sto osiemdziesiąt stopni. Po prostu. Powyżej stu osiemdziesięciu to są kąty wklęsłe. No i ostatnia rzecz. Jedna wskazówka tak jak była, a druga, wyobraźcie sobie, że z tego rysunku piętro wyżej z żółtym tym słońcem przesuniemy tą wskazówkę jeszcze w tą stronę. Teraz to cofnę ten bazgroł i ona się pokryje tutaj. Tylko nie mogę tego tak narysować, tylko muszę to narysować w taki sposób, żeby nikt nie widział, że tutaj są dwie linie. Czyli trochę to by wyglądało, słuchajcie, tak? Jakbym mając jeden, jedno ramię kąta zrobiła i drugie to tak, rozwarty, pro, oj, yy, przepraszam, zerowy, ostry, prosty, rozwarty, półpełny, wklęsły. I jak tą wskazówkę bym złapała i, i z powrotem położyła tak, do tego palucha, nie, o tak o, to ten kąt nazywałby się kątem pełnym. Czyli tak jakby zrobiła pełny obrót. I to jest kąt, który... Jeju, jak brzydko narysowałam, jak tak można. To jest kąt, który ma trzysta sześćdziesiąt stopni i on się nazywa kąt pełny.
I to są rzeczy, które musicie wiedzieć. Czyli zobaczcie, jeśli chodzi o zadania z geometrii, to kąt prosty będzie po prostu regularnie się pojawiał, czyli ten, który ma dziewięćdziesiąt stopni. Jeśli chodzi o miary kątów, o kąty ostre czy rozwarte, klasycznie w zadaniach z czworokątów też będą się pojawiać. Zadania typowe na kąty będą wymagały Waszej wiedzy pod tytułem, że kąt półpełny ma sto osiemdziesiąt stopni, a kąt pełny ma trzysta sześćdziesiąt, a kąt wypukły to jest taki, który ma więcej niż sto, mniej niż sto osiemdziesiąt, a kąt wklęsły jest taki, który ma więcej niż sto osiemdziesiąt stopni. Nie? To są takie rzeczy i to musicie wiedzieć. I teraz jak już jesteśmy przy takich kątach, to jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Zobaczcie, bo zaczynamy łączyć kąty i wielokąty, no to spójrzcie, jak to wygląda. Jak macie jakikolwiek wielokąt, narysujmy sobie, co tam nam się podoba, to zobaczcie, niech tak będzie. Te wszystkie kąty, które są tutaj, no bo jak mówimy o wielokącie, no to znaczy, że rozmawiamy o tym, o tym, o, tam, o tym w środku, tak? To jest nasz wielokąt. Więc teraz wszystkie kąty, które są w środku, nazywają się kątami wewnętrznymi wielokąta. No bo kąty są, no bo są kąty, a ponieważ są w wielokącie, to wielokąta, a ponieważ są we wnętrzu wielokąta, to wewnętrzne. A te punkciki, które teraz maluję kropami, to są wierzchołki wielokąta. I bierze się to stąd, że tak jak Wam pokazałam na pierwszym rysunku, zobaczcie, każdy kąt ma dwa ramiona i każdy kąt ma wierzchołek. Więc jak te kąty są w wielokącie, no to automatycznie mówi się o kątach wewnętrznych wielokąta i o wierzchołkach wielokąta. No i to jest w zasadzie cała filozofia. Myślę, że ogarniecie to szybciorem. Temat jest bardzo prosty. Ułóżcie sobie w głowie, bardzo Was proszę, to, żebyście umiały odróżniać kąty wypukłe od kątów wklęsłych. To się przydaje w życiu, żeby wiedzieć, który kawałek lepiej wziąć pizzy. Czy ten z kątem wypukłym, czy ten z kątem wklęsłym. No i to tyle. Do zobaczenia.